Tutaj są moje takie pomoce naukowe, można powiedzieć, do książki. Mnóstwo znakomitych, bardzo ciekawych książek, zarówno historycznych, jak i dotyczących stroju, kuchni, różnego typu kampanii militarnych, militariów. To wszystko czytałam po to, żeby móc po pierwsze tę historię rodzinną pokazać na szerokim tle, a poza tym, żeby móc dać jakiś ciekawy, barwny opis, żeby pokazywać to obrazami, a nie suchą historią, która wiadomo, że mało kogo interesuje.
A czy historia rodu wciąż jest żywa w Pani rodzinie?
Bardzo i przede wszystkim, co mnie szczególnie cieszy, że również przechodzi to na młodsze pokolenie. Zresztą książkę zadedykowałam mojej córce i wnukom i zarówno w mojej linii, jak i moi kuzyni, bracia, siostry cioteczne, wszyscy ogromnie się interesują. Zbieraliśmy wspólnie te dokumenty. Rodzina przekazywała mi wszystko, co miała, łącznie z portretami przodków, których mam tutaj całą kolekcję i którzy tu patronują i patronowali pisaniu tej książki.
Wśród Pani przodków jest także domniemany syn króla Stanisława Augusta Poniatowskiego.
Tak, Franciszek Ryks Major, jak go nazywamy w rodzinie, który wyrastał na dworze króla Stasia, oddany przez niego w opiekę z kolei najbliższemu przyjacielowi Stanisława Poniatowskiego, którym był Franciszek Ryks, kamerdyner starosta piaseczyński, który dał chłopcu zarówno nazwisko, jak i nawet imię, a król przez całe życie aż do swojej śmierci opiekował się najpierw małym chłopcem, później już dorosłym mężczyzną, który dostał ogromne ilości awansów, a nawet tytułował go urodzonym przed nobilitacją, co było w tamtych czasach absolutnie właściwie niespotykane. No ale przede wszystkim ten mały chłopiec był bardzo podobny do Stanisława Augusta i został jego najpierw paziem, później sekretarzem i towarzyszył mu aż do śmierci jako najwierniejszy przyjaciel, sługa, kochający syn. Tutaj jest część rodzinnego archiwum, na podstawie którego pisałam książki. Rzeczy zarówno bardzo cenne, jak tutaj autograf króla do Ryksa, który w Bibliotece Narodowej rodzina przekazała wszystkie pamiątki po królu do Biblioteki Narodowej. Pamiętnik z powstania styczniowego mojego ciotecznego pradziadka Bronisława Ryksa, mnóstwo zdjęć, drzewa genealogiczne, dokumenty, które zbierałam przez lata, bo ogromnie ważne było, żeby ta historia rodzinna miała swoje potwierdzenia, ale też mnóstwo szczegółów, jak na przykład właśnie w pamiętnikach, w listach. To jest ten smaczek, który zawsze jest najważniejszy w książce, żeby nie od tego ogółu przechodzić do tej bardzo konkretnej sytuacji, konkretnej postaci.
W pani rodzinie bardzo ważną rolę odgrywały kobiety.
Tak, wspaniałe kobiety były w mojej rodzinie i zresztą w książce starałam się je opisać. Była to zarówno moja praprababka z Ryksów pochodząca, Jadwiga, która była łączniczką Powstania Styczniowego, jej szwagierka i moja cioteczna praprababka, wspaniała postać, <clears throat> zasługująca właściwie na osobną książkę, Izabela Ryksowa, która na skutek Powstania Styczniowego, jej mąż brał udział, musiał uciekać, wyemigrować. Ona się zajęła majątkiem i z mieszczki, która nie miała pojęcia o rolnictwie, stała się, na skutek oczywiście ciężkiej pracy, ale też talentów, które w sobie odkryła, znakomitą rolniczką, pionierką hodowli w Polsce, która była nagradzana złotymi medalami, miała mnóstwo publikacji i właściwie w pewnym momencie, oczywiście po 10-15 latach, stała się najbardziej znaną kobietą rolniczką na ziemiach polskich.
W pani żyłach płynie też ormiańska krew.
Tak, po Mysyrowiczach, ale również po moim dziadku Kurcewiczu Litewska, po Niezabitowskich, takiego ziemiaństwa z Lubelszczyzny, samego centrum Polski. I myślę, że ta mieszanka, oczywiście nie tylko krwi, ale tradycji, które z tego wynikają, no, daje mi takie fantastyczne poczucie tożsamości i zakorzenienia, które jest i siłą, i radością mojego życia.
Losy pani rodziny odbijają jakby w takim miniaturowym zwierciadle burzliwe losy polskiego narodu.
Tak, no szczególnie ten od czasu epoki stanisławowskiej i później cały XIX wiek, no to właściwie jest dokładnie to, o czym pani mówi. To są wojny napoleońskie, to są oba powstania, to jest życie pod zaborami i wreszcie dochodzimy w tym tomie, do wybuchu pierwszej wojny, w której również, ale to już będzie dalej, odgrywali oni dużą rolę. Mam nadzieję, że właśnie, bo to tak chyba często bywa, zwłaszcza dla młodego pokolenia, będzie ciekawe poczytać o tych niezwykle dramatycznych wydarzeniach poprzez losy konkretnych ludzi, poprzez ich przygody, poprzez ich dramaty, radości, nawet skandale także.